Poniedziałek, trzynastego lipiec, z tej strony Emi. Na dzisiaj już pomału kończę pracę. Niedługo wracam do Bierkowic za półtorej, dwie godziny. I tak oto wygląda postęp prac od poniedziałku do poniedziałku. Tydzień temu mnie tu przywieziono, więc myślę, że postęp prac jest dość zauważalny. Lodówka mniej więcej zostanie w tym miejscu, w którym jest teraz docelowo. Będzie jedynie przesunięta nieco w prawo. Więc jest to zrobiona podłoga na legarach. Już pokazuję. Podłoga na legarach podniesiona o dziesięć i pół centymetra na ten moment. Do tego jeszcze dojdzie podkład podłogowy i panel. Są to wykonane panele M D V tutaj na ścianie. Docelowo już panele M D V zakryły praktycznie najgorsze miejsce tutaj. Wcześniej wyglądało to bardzo, bardzo tragicznie. Jak również poszlifowane, polakierowane belki. To są odpory do konstrukcji dachu. Tu jedna, tu druga. Zlew już ustawiony docelowo. Też będzie mniej więcej w tym miejscu. Tu jeszcze dojdzie mm, taka listwa wykańczająca. Tak samo, taka sama jak jest tu w pokoju. I z drugiej strony tutaj też będzie takie obrzeże naokoło drzwi. Również pewne prace wodne, kanalizacyjne. Pojawił się niedawno na kanale film, jak pracuję na rurach P E X. Było to dociągnięcie wody tutaj do zlewozmywaka.
Ciepłej i zimnej. Jeśli chodzi o kąpiel, olbrzymie podziękowania dla pana, który jako pierwszy dorzucił się właśnie do remontu mieszkania, który podarował boiler. Dzięki temu jest ciepła woda, czyli pan, który jako pierwszy coś tutaj podarował. Olbrzymie, olbrzymie podziękowania. Oraz, co najważniejsze, powstaje tutaj już łazienka. Już można się w niej normalnie kąpać, chociaż jeszcze nie jest wykończona. Tu pokazuję od zewnątrz. Od zewnątrz. Konstrukcja u góry też jeszcze nie jest skończona, dlatego że w środku przyjdzie sufit podwieszany i dokładnie nie wiem, ile go będę obniżać, ale chcę to zrobić najmniej, ile jest to tylko możliwe. Mm, tylko w pierwszej kolejności muszę wykonać na suficie rurę wentylacyjną odprowadzającą parę um, z ubikacji. Z ubikacji i tu właśnie z łazienki. Na razie od zewnątrz jeszcze regipsa nie ma, od wewnątrz. Tu zgodnie z planem został dostawiony belek pionowy, kantówka zgodnie z planem. I teraz pokazuję pewną oszczędność. O co chodzi? Jak ja robię na coś na remoncie, czy u siebie, czy u kogoś, staram się naprawdę pomyśleć, co będzie moim odpadem, a co mi się może przydać nawet tymczasowo. Każdy ścinek na przykład panela może posłużyć potem za podkładkę pod regips. To tak samo jak tutaj, żeby później ją podsunąć tu pod regips. Tak, tu widać wodę, bo przed chwilą udało mi się wykąpać. Tak, już druga kąpiel od czasu, kiedy, <laughs> kiedy rozpoczynam to mieszkanie. Wcześniej powiedzmy, że niezbyt było to możliwe.
Drzwi wstawione. No właśnie, dokończę myśl. To jest na przykład folia, którą były okryte drzwi. Te drzwi wejściowe do łazienki. Są to osiemdziesiątki prawe. Może stanę trochę dalej. O. Niestety dalej już nie mogę. Ta folia w tej chwili zapobiega temu, żeby dziewczynki nie przyglądały się, nie podglądały kąpiącej się mamusi. Albo na przykład nie podglądały mnie w trakcie kąpieli, jeżeli w tym samym czasie tutaj będą. O, i teraz pokazuję od środka. Całość będzie ode mnie wymagać pewnych przeróbek instalacji elektrycznej, dlatego że obecnie oświetlenie łazienki zaświeca się obok ubikacji. Jest to ten łącznik, ten klawisz. To jest oświetlenie dwunastowoltowe, napięcie bezpieczne. Tu obok jest oświetlenie łazienki, zrobione na razie prowizorycznie. Dlaczego jest tak? Ano dlatego, że na początek miała być to malutka kliteczka, dosłownie sam brodzik zabudowany ścianką i dosłownie tu, gdzie mam rękę, czyli tu łącznik, tu miała być klamka i w ten sposób się miały drzwi otwierać tutaj, tu na ścianę, tu, tu. Mm. Też może nie byłoby to najlepsze, idealne rozwiązanie, ale łączniki były wtedy wszystkie w jednym miejscu. W tym momencie jak mamy zmianę planów, czyli po prostu robimy taką łazienkę, czyli miejsce, w którym byłoby troszkę prywatności, to ten łącznik muszę przesunąć i dam go sobie tu przy klamce na wysokości, tu przy klamce na wysokości innych łączników. I teraz pokazuję w środku. Podłoga jest troszkę mokra. Tu jest płyta wiórowa O S B. Tutaj jest wierzchnia płyta położona dwunastomilimetrowa. Jeśli się nie mylę w grubościach. Pod spodem jest płyta dwudziestopięciomilimetrowa, czyli ta podłoga główna, tą, którą widać tu od strony kuchni.
Płyta od spodu, ta dwudziestopienciomilimetrowa, była dwukrotnie pomalowana folią w płynie, podarowaną przez film, firmę Ultrament ze Środy Śląskiej. Tak samo tutaj wierzchnia warstwa też była pomalowana dwukrotnie, a nawet trzykrotnie. To było malowane trzykrotnie folią w płynie, takim specjalnym preparatem. Tu znajduje się brodzik, jest to brodzik z odzysku, który się w tym mieszkaniu wcześniej znajdował. Ściany tutaj też są, to akurat nie pokazuję ściany z regipsa, wykonaną już jakiś czas temu, która też jest pomalowana folią w płynie. Mniej więcej do dwóch trzecich wysokości dwukrotnie, powyżej jednokrotnie. Tutaj było malowane do pewnej wysokości tak samo jednokrotnie, poniżej trzykrotnie. Już widać tak tymczasowo zrobiony wieszaczek na ręcznik i też taka półeczka z plastiku na jakieś gąbki czy mydło. Bateria z odzysku również podarowana. Brakuje mi tutaj jeszcze frontu, ale na dzisiaj już nie będę go montować. Front tutaj jest wykonany z tego samego, z tej samej kantówki, z której było tu, była tu położona podłoga. Jest to kantówka sosnowa osiem na osiem. I teraz pokażę rozwiązanie tutaj oświetlenia na suficie. Więc to jest na ten moment prowizoryczne oświetlenie łazienki, wykonane z halogena dwunastowoltowego, połączone prowizorycznie na kostce, dlatego że nie było akurat pod ręką takiego gniazdka. Poza tym ta kostka też trochę trzyma ten przewód zasilający i ten halogen. Tu jest na przykład wykorzystane pudełko po zawiasach, na których były powieszone skrzydło, na których było powieszone skrzydło drzwiowe oraz woreczek, woreczek z wkrętów odnośnie niewyrzucania niczego, co mogłoby się przydać. Tak jak mówię, jest to rozwiązanie prowizoryczne zrobione z rzeczy, które akurat nie były dostępne na ten moment pod ręką.
Tu na razie przewód do wentylatora tam schowany do środka. Nawet nie jest podpięty, ale żeby dziewczynki nie kusiło, żeby za niego szarpać. Tak samo prowizorycznie żarówka oświetlająca w kuchni, oprawka na razie zmieniona na oprawkę remontową i tak samo podwieszona na drugiej części opakowania z zawiasów i na wkręcie. Są szybko złączki schowane w tym, tej połowie pudełka. Tam jest taki otwór, żeby móc zawiesić tą oprawkę na haku, ale ten otwór jest za duży, żeby powiesić go bezpośrednio na wkręcie. Podkładek nie mam, więc trzeba to było zrobić sposobem. A teraz, moi drodzy, trzy, dwa, jeden. Można mnie zacząć <laughs> hejtować i łapkować w dół, tak, bo jak pokazuję na tym kanale jakieś rozwiązania tymczasowe, to zawsze mi bardzo mocno łapkujecie w dół osoby, które łapkują. Dobrze, z elektryki kolejna rzecz, już pokazana parę odcinków wcześniej. Tu jest już rozdzielnica w całości wykonana. Już są dwa wyłączniki różnicowe zamontowane, ten na lodówkę i obecnie już zasila lodówkę, czyli jest tak, jak powinno być. Rozdzielnica jest opisana. W środku też są opisy. W miejscu pustym jest założona zaślepka. Tak jeszcze z innych rzeczy. Tu wieczorem zawsze było tak, że czy ja, czy Justyna zamykamy się na ten zamek, żeby nikt nie wszedł. Justyny nie było w tym momencie, ale okazało się, że zamek się zepsuł i że mnie tutaj zatrzasnął. Więc sposobem udało mi się go zdjąć bez zniszczeń praktycznie. Eee, no właśnie, <laughs> tylko tak bardziej rano, bo żeby nie hałasować sąsiadom. Także Emi zatrzasnęło się w mieszkaniu. Ładnie. Justynie też się zdarzyło coś podobnego. Z tego co pamiętam w lutym. Więc też <laughs> trzeba było ją trochę poratować i potem zamek naprawiać. Obecnie jest to rozwiązane troszkę inaczej. Tutaj jeszcze taka wrzutka, czym się Emi żywi na szybko, jak jest gdzieś w delegacji na remoncie. Więc są to czeskie makarony.
Kupowane w Czechach, w Brumowie. Przy okazji wyjazdu po Neofolin. Zupki, czekoladki, duża ilość papryki, <laughs> którą sobie przyprawiam rzeczy na ciepło. Papryka ostra, dlatego ostra, że akurat nie mieli papryki cayenne, pieprzu cayenne. Dlaczego tak? A no bo Aspi. Tak się przedstawia na ten moment kuchnia, patrząc od strony przedpokoju. Jestem w trakcie porządkowania teraz swoich rzeczy odnośnie wykorzystania tego, co jest pod ręką. Rozleciało mi się papierowe opakowanie po wkrętach na wagę, więc te wkręty są wrzucone w opakowaniu po chrupkach. Również tutaj moje wizytówki. Moje wizytówki, podziękowania, gorące podziękowania dla Mariusza, tęczowego społecznika. Oraz jestem w trakcie ogarniania pokoju, dlatego że wszystkie rzeczy z kuchni, dosłownie wszystko, jeszcze parę dni temu było tu przeniesione, więc nie było się jak ruszyć. Justyna musiała pójść na te parę dni do kogoś z rodziny. Wróciła wczoraj. Wróciła wczoraj. Więc wczoraj już nocowała tutaj. Tu jest trochę moich rzeczy, trochę rzeczy do wyniesienia na strych. Gdyż jak już mi się udało powiedzieć, na dzisiaj będę pracę kończyć. Tak pokazuję, jak to jest na teraz.